Dobrze, spotykamy się w dniu pierwszego wykonania twojego utworu. Powiedziałeś w zapowiedzi tej festiwalowej, filmowej, krótkiej, że twój utwór jest powtarzający się, przekombinowany i nudny. Możemy polemizować.
Mówiłem o swojej twórczości ogólnie niż o tym utworze.
Powtarzający... Rozumiem. No to w takim razie, czy był przekombinowany, to ty wiesz. Na pewno nie był nudny, chociaż nie było w nim żadnych wybuchów. Pracujesz nad intensywnością. Ja czytałem najnowszy numer Glissanda. Tam zresztą twój muzyczny autoportret tytułujesz Komponując intensywność, jeśli się nie mylę. I jako przykład podałeś właśnie utwór, którego dzisiaj posłuchaliśmy, Close to the Zero Intensity. Napisałeś, że faktycznie wszystko wydarza się na polu o bardzo niskich intensywnościach i idąc drogą słabej intensywności. I chciałbym się dowiedzieć, czym jest ta muzyka słabych intensywności.
Jasne. No ogólnie rzecz biorąc, to jest muzyka, w której, znaczy, bo ogólnie muzykę pojmuję jako właśnie jakość, jakościowość, tak? Więc słowo jakościowość po prostu można do celów roboczych połączymy ze słowem intensywność w tej chwili. Więc jakościowość pozwala nam określić, że rzeczy są jakieś, są określone, pozwala nam w ogóle cokolwiek określać. Jeżeli sprowadzamy jak gdyby poziom jakościowości do bardzo słabego, tak, kiedy ta jakość nie jest uchwytna, nie jest klarowna, nie jest racjonalnie określona, ścisła i tak dalej, no to schodzimy już na plan troszeczkę niższy, ocierający się o właśnie jakąś taką biel, tak, zupełne niezróżnicowanie, swego rodzaju chaos i tak dalej. A więc dlatego nazwałem to close to the zero intensity, bo jednak tam jeszcze jakieś resztki intensywności były, a pod koniec zresztą tak to poszło w góry, że tak się wyrażę, ale tak, no właśnie na tym to polega. Przepraszam, że tak trochę teoretycznie to mówię, ale zadałeś pytanie związane z...
Nie, bardzo dobrze. Rozmawiajmy teoretycznie. Mówisz, że ona zbliżała się do tej zerowej intensywności, ale kiedy nawet była faktycznie biała, ona była bardzo intensywna. Patrzyłem też na publiczność w czasie wykonania utworu. Widziałem część osób, która zamyka oczy i trochę zanurza się w tym dźwięku, tak jak zanurzała się na przykład dzisiaj w południe w czasie pola dźwiękowego Wojtka Blecharza. To trochę inne sytuacje, inne formy. Zresztą u Wojtka Blecharza zanurzaliśmy się raczej w takim świecie trochę idealnym. U ciebie mam wrażenie, że zanurzamy się w takich dźwiękach świata jednak niepokojącego. Trudno było, wydaje mi się, tutaj relaksować się tak, jak się to działo w południe.
Zgadzam się, to są zupełnie dwa różne podejścia, natomiast łączy te dwa utwory, wydaje mi się faktycznie takie bardziej nielinearne podejście do kompozycji, tak jak powiedziałeś na początku, że nie było żadnych wybuchów, czyli nie było kulminacji, nie było początku, nie było tak, no, końcówka była powiedzmy, ale znowu nie działała jako jakiś rodzaj telosu, tak, wszystko nie dążyło do końca, tylko wszystko było takie sytuacjonistyczne bardziej.
Mhm. Mhm.
Natomiast w przypadku mojej twórczości to jest właśnie, <laughs> zawsze jest to niestety taka dość sztywna dychotomia się robi, zauważyłem, bo często eksperymentuję z takimi brzmieniami albo prawie niesłyszalnymi, nie zawsze, ale często, albo na przykład mam taki utwór Softly Say Goodbye, który był dwukrotnie wykonany, no to pierwsza część opiera się głównie na trzymającym się jednym dźwięku przez 2 minuty. To tak naprawdę w gruncie rzeczy na fortepianie to po prostu będzie cisza. I jakoś w trakcie prób, jak to komponowałem, wymyśliłem sobie, że ta cisza będzie taka bardzo kontemplatywna, spokojna, właśnie raczej będę ją traktował jako bardzo spowolnione tempo, a w ostateczności wyszła w sytuacji koncertowej, dla mnie wyszła przepełniona potężnym napięciem. I wydaje mi się, że sytuacja takiego tradycyjnego koncertu z publicznością, z estradą, wydaje mi się, zupełnie zmienia to, w jaki sposób no, działają te takie bardzo słabe, słabe, słabe jakości w muzyce, tak, więc
No, to mądre, co mówisz. Ja zresztą w tym wspomnianym artykule widziałem pierwszą stronę partytury tego utworu, którego dzisiaj słuchaliśmy i szykowałem się właśnie na coś takiego spokojnego, ale ta sytuacja wykrzesała coś zupełnie innego, bardzo niepokojącego. Jeszcze wrócę do spotkania, które dzisiaj miało zresztą w tym miejscu miejsce. Mówiłeś, że nie wyobrażasz sobie utworu, który nie jest zaangażowany społecznie. Z drugiej strony mówiłeś, że jednak to przesłanie trochę chowasz za swoimi dźwiękami, trochę, jeśli dobrze zrozumiałem, trochę prywatnie, trochę dla siebie. Z innym podejściem mogą też przyjść wykonawcy, inną odbiorcy. Jednak też pojawił się temat tego, że w jednej z recenzji było zupełne niezrozumienie,
kilku...
złe odkodowanie tego przesłania. Czy chciałbyś zostawić po tym dzisiejszym prawykonaniu jakąś wskazówkę, czy chowamy to nadal?
Tam nie ma, prawie nie ma czego chować, wszystko jest na powierzchni, jest powierzchnią. Ale jeżeli ma być, znaczy dobra, może się wytłumaczę najpierw z tą kwestią społeczną, no bo tutaj zakładam, że nie, Ludzie nie poszukiwali raczej w tym utworze jakichś wątków społecznych.
Mhm.
Nie wiem, mam nadzieję. Ale bardziej mi chodziło, tą tezę tak bardziej rzuciłem jako taką kontrowersję, ale żeby też takie pole do myślenia pod tym względem, że ja nie wyobrażam sobie, ponieważ jestem instytucjonalnie jednak wykształconym kompozytorem, to dobrze czy źle to już nie ma znaczenia, to jednak również jak gdyby dlatego, że jestem częścią pewnych instytucji, wielu instytucji, nie mówię, że jestem pracownikiem albo i tak dalej, tylko one mnie stworzyły poniekąd, to instytucje owe są również tym, co tworzy pole społeczno-kulturowe, którego częścią jestem, niezależnie od tego, jaką muzykę komponuję. I nawet najbardziej abstrakcyjne utwory, wydaje mi się, dlatego, że są wytworzone w ramach instytucji tworzących społeczno-kulturowe pole, no to są zaangażowane, a jednak są społeczne, są częścią praktyki kulturowo-społecznej, więc to była moja taka teza, którą rzuciłem w eter i nie wytłumaczyłem się z niej.
Mhm.
Natomiast no jeżeli druga kwestia, którą poruszyłeś, no to właśnie ukrycie czegokolwiek. Przekombinowanie wynika tylko z tego, że za dużo, wydaje mi się, myślę teoretycznie, zanim zacznę komponować utwór, bo zupełnie nie myślę kategoriami dźwięków, harmonii i tak dalej, to dopiero później dochodzi. Najpierw myślę jakimiś procesami albo właśnie jakimiś sytuacjami bardzo abstrakcyjnymi, a co sobie tak z dystansem po prostu nazywam przekombinowaniem, i stąd to wynika.
Mhm.
Na pewno w tym utworze, który dzisiaj usłyszeliśmy, nie ma jakiegoś systemu wysokościowego, rytmicznego, wysokości prawie nie było, no ale w każdym razie no, na pewno nie ma czegoś takiego, że coś ukrywam i tak dalej. Wtedy też w tej dyskusji bardziej chodziło też o porozumienie się ze słuchaczem.
Mhm.
A tego też za bardzo nie rozumiem, bo jeżeli zakładamy, bo wszyscy później na głos powiedzieli, że oddają interpretację swoich utworów słuchaczom, no to chodzi o porozumienie, czy o interpretację, czy każdy słucha co innego i tak dalej. Więc tutaj wydaje mi się, to jest nie do rozstrzygnięcia, ale też no to są rzeczy bardziej złożone, wydaje mi się, niż po prostu dzielenie tego właśnie, jak tam ktoś zadał to pytanie na obiektywne, subiektywne, ja się w to nie bawię.
Mhm. Tak, to jest zbyt krótka rozmowa, <laughs> żeby to teraz rozwikłać. Na koniec jeszcze a propos tego dystansowanego przekombinowania spytam cię o ciąg dalszy tych prac nad intensywnością, bo w ubiegłym roku napisałeś Late Evening Gothic Blue i to jest kolejny odcinek z intensywnością, traktowaną trochę inaczej, jest po prostu różna intensywność. I na jakim etapie tych prac, badań jesteś teraz, na początku 2023?
Pracuję w tej chwili nad doktoratem, nad swoim utworem doktorskim, przepraszam.
Intensywnie. <laughs>
No tak chciałbym, znaczy teraz na pewno będę intensywnie nad tym pracował.
Mhm.
I w nim na przykład sięgam, no bo znowu nie chciałem zrobić sytuacji na przykład, bo są szczególnie w awangardowej muzyce sytuacje skrajne, kiedy mamy bardzo wysoką intensywność, na przykład jak w niektórych boulezowskich utworach, niektórych utworach Ferneyhougha, kiedy mamy bardzo wysoką entropię i jak gdyby te intensywności się zaczynają samo się unicestwiać, tak muzyka dezintensyfikuje się, będąc jednocześnie przesyconą, a jest nadprodukcja tych intensywności. Z drugiej strony jest właśnie jak w przypadku dzisiejszego utworu, którego doświadczaliśmy, no to właśnie tam są intensywności sprowadzone do prawie zera, tak, i znowu entropia jest bardzo mała, tak. Natomiast w utworze doktoranckim planuję właśnie sięgnąć po kwestie związane ze snem i nudą. To są pewne stany, kiedy nasze intensywności są rozluźnione, nie są takie właśnie sztywne, racjonalne, przyczynowo-skutkowe i tak dalej, lecz są takie właśnie to, co byśmy nazwali potocznie, racjonalne, tak, bardziej płynne i tak dalej. I właśnie idę w tym kierunku raczej różnicowania tego pola, żeby nie było po prostu takiej sztywnej dychotomii tego. No, póki co to brzmi dość abstrakcyjnie, ale partytura już powstaje i zobaczymy, co z tego wyniknie.
Tak, no miejmy nadzieję wrócić do tego jak najwcześniej. Wiem, że się dzisiaj spieszysz też na pewno do pisania doktoratu, więc bardzo ci dziękuję i gratuluję.
Również bardzo dziękuję.